A zobaczcie, co mamy tutaj. Mamy tutaj takie kaczki, gęsi. A tu mamy ptaki. Ojej, to jest waje, rorwaje. A wygląda jak orzeł. Brandgans. Ale fajne. Seehund. To są... Seehund to jest, to są mm, foki, prawda? Śliczne foki. Mewę. Mewy. Mewy. A tu mamy sowę. Tak wyglądają sowy, a to jakieś fajne ptaki. A to są papugi. Też chyba mewy. Tak wygląda to muzeum też, bo jesteśmy... A to jest Karybik. Zobaczcie, kogo można na Wyspach Karaibskich spotkać. No, nie chciałabym. Kuba to jest... To jest krokodyl z Kuby. O rany, o rany. Jaszczurka jaka ogromna. I żółwie. A tu? Tam jest wąż ten zielony, widzicie, węża. No i tak to wygląda.